Benny Animations polskie.
W dwa tysiące piętnastym roku, zaraz po mojej osiemnastce, poznałem gościa. Nazwijmy go Artek. On miał dwadzieścia lat. Gadaliśmy przez parę miesięcy, potem kilka randek i już po dwóch miesiącach lecieliśmy w ślinę. Oficjalnie byliśmy parą. On wyjechał do Wawy z Chełma. Powiedział, że to przez jego byłą, Wiolkę, z którą chodził trzy lata. Nie wciskałem nosa w nie swoje sprawy, tym bardziej, że gadanie o przeszłości wyraźnie go drażniło. Nie pośpieszał mnie z niczym. Ot, taki dżentelmen. Imponowało mi to. Otwiera drzwi. Niby nic wielkiego, ale to pierwszy facio, który robił coś takiego. Szczerze, troszczył się o moje samopoczucie, a czasami gotował i przynosił obiadki. Przejdźmy do stycznia dwa tysiące szesnastego. Babcia wylądowała w szpitalu. Artek zerwał się z pracy. Był ze mną przez cały czas i wychodził tylko, kiedy musiał nam coś przywieźć. Niestety babcia zmarła na trzeci dzień. Zatrzymałem się u niego na jakiś czas. Musiał wmuszać we mnie jedzenie, bo miałem takiego doła, że baja. Matka zasugerowała mi, żebym wprowadziła się do niego na stałe, skoro tak o mnie dba. W końcu po odbyciu terapii trochę się poprawiło, ale to wciąż nie było to. W marcu było już tylko gorzej, kiedy zadzwoniła matka i poprosiła Artka do telefonu. Na jego twarzy pojawił się grymas. Powiedział tylko rozumiem i oddał mi słuchawkę. Potem matka powiedziała mi, że dziadek również odszedł. Znaleźli go w ogródku, kiedy wrócili z zakupów. Nie mógł już dłużej żyć bez mojej babci. Artek mocno zżył się z moim dziadkiem. W ciągu tych ostatnich kilku miesięcy dziadek często dzwonił do niego i zapraszał na setę, bo ciężko znosił samotność. Tak więc śmierć dziadka poruszyła również Artka. Dni były szare i długie jak papier toaletowy. W końcu nadszedł maj. Artek zabrał mnie w miejsce naszej pierwszej randki i wyjął pierścionek. Czułam się, jakbym trafiła darmowe piwo pod zawleczką od Harnasia. Zamiast się dołować, mogłam snuć plany na przyszłość i to właśnie wtedy wszystko zaczęło iść w dziwnym kierunku.
Po oświadczynach zmienił swoje nastawienie o sto osiemdziesiąt stopni. Wnerwiało go, kiedy wychodziłam ze znajomymi. Stał się zazdrosny o kumpli z pracy. Twierdził, że ślinią się do mnie i nakłaniał, żebym rzuciła robotę. Wszystko popieprzyło się jeszcze bardziej, gdy mój test ciążowy wyszedł pozytywnie. Byliśmy nieźle podjarani, nawet wybraliśmy już imiona. Stwierdziliśmy, że ślub może poczekać. Kupno domu i założenie rodziny wyszły na pierwszy plan. Ze dwa tygodnie później gleba. Coś mówiło mi, żeby zrobić kolejny test i tym razem wyszedł negatywnie. Byłam zdruzgotana. Ale reakcja Artka przeszła wszelkie wyobrażenia. Zaczęło się od niekontrolowanego płaczu, aż w końcu smutek przerodził się w dziki szał. Zaczął czepiać się, że specjalnie poroniłam, bo go nie kocham. A następnie wykrzyczał, że puszczam się i wyskrobałam, bo pewnie dałam jakiemuś rudemu. Patrząc też, nie mam pojęcia, dlaczego nie odeszłam wtedy, ale chyba było mi go żal, też to przeżywał. Przez kolejne miesiące dalej czepiał się, że go zdradzam. Brałam prysznic, podejrzane. Pewnie chcę zmyć zapaszek innego gościa. Uśmiecham się, czytając es em es, to na bank kochanek. Ten świr któregoś razu zwędził mi telefon, jak spałam, i usunął z kontaktów wszystkich facetów, łącznie z moim bratem i ojcem. Następnie zmusił mnie do wysyłania snapów z miejsc, gdzie przebywam. Ostatecznie jakimś cudem poukładało się między nami. Postanowiliśmy wprowadzić się do mojego ojca, żeby szybciej odłożyć na własny dom. Podjęłam drugą pracę, zaś Artek stwierdził, że skoro mam dwa etaty, to on rzuci swoją robotę. W wolnym czasie kupował auta, odnawiał je i sprzedawał z zyskiem. Oprócz tego miał więcej wolnego czasu, żeby mnie stalkować na fejsie i wypytywać o każdego gościa, który polajkował mój post. Kiedy doszedł do etapu przeglądania moich billingów, stwierdził, że miarka się przebrała. Odkrył, że wysłałam nieco więcej es em esów niż w poprzednim miesiącu. W jego oczach stanowiło to niezbity dowód na zdradę, bo przecież jak utrzymywał, nie mam przyjaciół. Przywalił się o to któregoś wieczoru, ale jakoś go uspokoiłam, tłumacząc, że piszę tylko z nim, matką, najlepszą kumpelą, szefem, no i czasami ojcem. Położyliśmy się spać, ale on od rana znów jak zdarta płyta, więc powiedziałam, że nie zamierzam kłócić się dwa razy o to samo. Co ten pojeb na to? Zabrał kluczyki i odjechał moim autem.
Zaczął wypisywać, jak to nigdy go nie kochałam, że mogę sobie zgłosić kradzież auta, bo jemu już nie zależy. Równie dobrze wjedzie w drzewo. W końcu udało mi się błagać, żeby wrócił. Wsiadłem do samochodu i odjechałem do matki. Zgadza się, zerwałam z nim. Ale na tym nie koniec, wierzcie mi. Zaczął robić z siebie ofiarę, tłumacząc, że mu odbija z powodu depresji i ma wrażenie, że jak czegoś nie odwala, to traktują go jak powietrze. Obiecał, że poszuka pomocy, jeśli dam mu drugą szansę. Byłam naiwna i uwierzyłam. Chodził do psychiatry trzy miesiące, zdiagnozowali chorobę bipolarną i przepisali proszki. Wszystko szło dobrze, aż nagle całkiem się spierdoliło. Powiedział, że przestał chodzić, bo doktor kazał mu pozbyć się kolekcji spluw. Przestał kupować proszki, a te, które mu zostały, spuścił w kiblu. Zerwałam z nim, bo zrobił mnie w balona. Ale tak łatwo nie dał za wygraną. Za każdym razem, gdy dodawałam jakiegoś chłopaka na fejsie, wypisywał, jaką to jestem zdradziecką szmatą. Miał nadzieję, że kolejny facet zgwałci mnie i pobije, żebym mogła docenić, jak bardzo był dla mnie łaskawy. Przyłaził do mnie do pracy i przesiadywał po całych zmianach, przechwalając się, jakich to lasek z Tindera nie zaliczył. Nawet znalazł moją stację i usiłował przekonać współlokatorki, żeby go wpuściły do środka. Nie wspominając o tym, że rozdawał mój numer miejscowym zboczeńcom, wciskając, jaka to jestem łatwa. W końcu zerwałem wszelkie kontakty, kiedy Artek zaczął umawiać się z jakąś dziewiętnastolatką i przechwalał się, jak to ona płaci wszystkie rachunki, a on zbija bąki. Nawet powiedział, że zalał formę, ale zostawi ją bez zastanowienia, jeśli tylko powiem słowo. Po całkowitym odcięciu się poszperałem w sieci i odkryłem prawdziwy powód, dla którego wyjechał z Chełma. Zaatakował brata swojej byłej, tulipanem z butelki po piwie, kiedy ten stanął w obronie siostry. Oprócz tego miał kilka wyroków za rozboje i stalking. Zrobiło mi się żal tej biedaczki, więc powiedziałam jej wszystko, ale mi nie uwierzyła. Według niej byłam kolejną zazdrosną ex jej faceta. I w końcu mnie zablokowała. Z tego co wiem, to doczekali się dwójki dzieci. Ona pracuje, a on na bezrobotnym. Artek. Oby nasze drogi nigdy się nie skrzyżowały.
Benny Animations polskie.